Ale jest jakieś światełko w tunelu. Słyszę bowiem ze strony prezydenta Nawrockiego, jak i premiera Orbana, że nadchodzi właśnie czas na odnowienie zniszczonych przez ostatnie lata relacji polsko-węgierskich i bardzo temu kibicuję. I żeby nie było, że gadam sobie po próżnicy, to oto wychodzę z propozycjami, jak zwykłem to czynić w takich sytuacjach. Po pierwsze, myślę sobie, że warto byłoby nadać ponownie najwyższe odznaczenie, yy, pośmiertnie rzecz jasna, premierowi Palowi Telekiemu w postaci Orderu Orła Białego, wręczając go osobiście Wiktorowi Orbanowi podczas wizyty, na którą do Polski powinno się go jak najszybciej zaprosić. Podczas tej wizyty można ustanowić wspólne polsko-węgierskie odznaczenie o bardzo wysokiej klasie, którym można byłoby z kolei uhonorować teraz i w przyszłości tych obywateli Polski i Węgier za wybitne osiągnięcia na rzecz przyjaźni pomiędzy naszymi narodami. I nie jakiś medal, państwowe odznaczenie. Propozycja nazwy bardzo proszę. Na przykład Wielki Order Świętej Jadwigi Królowej Polski i Węgier. Nasze narody muszą w nowych pokoleniach poznawać też siebie wzajemnie. Potrzeba jest więc nie zapyziałych i nudnych akademii o niczym za kupę szmalu, ale potężnej wymiany kulturalnej pomiędzy naszymi narodami, koncertów artystów polskich i węgierskich wypełniających cały stadion narodowy, wymiany młodzieży, wprowadzanie języka węgierskiego w wybranych polskich szkołach i polskiego u bratanków. Wpisanie całego rozdziału relacji polsko-węgierskich do podstawy programowej w obydwu krajach, jeżeli chodzi o historię i literaturę. To nie są trudne rzeczy. Panie prezydencie, gorąco zachęcam do podjęcia takich inicjatyw. My potrzebujemy odbudowania relacji z prawdziwymi partnerami, z którymi jesteśmy zawsze, bez względu na to, jak zawiał wiatr historii i gdzie nas poniósł.